Jeden tulipan robi wrażenie, prawda? Ale 32 hektary tulipanów to dopiero coś. Dywany tulipanów w ogrodach Keukenhof oszołomiają pięknem i naprawdę nie sposób nie zachwycić się, a w masie robią wręcz piorunujące wrażenie. Zasada masy jest zasadą uniwersalną. W CV wykorzystasz ją na przykład do tego, aby podbić najistotniejsze swoje cechy. Najistotniejsze, czyli te, które są poszukiwane u kandydata. Zawsze jest przynajmniej jedna taka cecha. Ona zwykle już jest sugerowana w opisie stanowiska i w ogłoszeniu o pracy i wystarczy, że ją po prostu wyszukasz. Wtedy możesz jeszcze lepiej napisać swoje CV. Na przykład może być to kreatywność, analityka, strategia. I weźmy strategię. Jeżeli wiesz, że firma poszukuje osoby strategicznej, podkreślasz to w przebiegu swojego CV. Na przykład w jednym miejscu pracy możesz zarządzać strategicznymi projektami, zarządzać strategicznymi klientami, podejmować strategiczne decyzje itd., itd. Oczywiście, ponieważ podkreślamy tą cechę w całym CV, wykorzystujemy każdy moduł, na przykład zainteresowania. I wtedy podkreślamy zainteresowania związane ze strategią. Gra w szachy, gra w brydża, gra w strategiczne gry planszowe. W taki sposób, żeby jak najwięcej razy wspomnieć o strategii, gdyż jednorazowe wspomnienie zawsze zrobi wrażenie, ale kilkukrotne czy wielokrotne wspominanie o czymś zrobi wrażenie niezapomniane, może nawet decydujące. A w ten sposób zarządzasz tym, co o tobie myśli rekruter. Gdyż CV to nie tylko suma twoich doświadczeń. Tak naprawdę jest to platforma, która służy kreowaniu twojego wizerunku. Platforma, która ma niesłychane możliwości przenoszenia treści i znaczeń. I to jest właśnie dobrze napisane CV. Nie to, które jest pokolorowane na granatowo. Dlatego zacznij od tego, aby zarzucić rekrutera masą swoich znaczeń i treści, które są ważne dla ciebie. Bo to od ciebie zależy, czy wykorzystasz możliwości CV w 100%.